Wyobraźcie sobie sytuację. Siedzimy wygodnie w swoim pokoju, w pełnym skupieniu oglądamy najnowszy odcinek ulubionego serialu. Albo robimy coś równie ważnego, a tu nagle bang! Drzwi się otwierają i wchodzi mama. Tak po prostu. Czy coś powiedziała? Nie. Czy zapukała? Też nie. Czy właśnie zaburzyła nasz wewnętrzny spokój? Jak najbardziej. Ale spokojnie, mam na to rozwiązanie. Smart Zamek WELOCK ToucA pięćdziesiąt jeden. Teraz z tym technologicznym cudem nikt nie wejdzie do pokoju bez twojego pozwolenia, nawet mama. Ten zamek to nie tylko stylowe uzupełnienie drzwi, ale i gwarancja prywatności na najwyższym poziomie. Obsługuje aż sześć różnych sposobów odblokowywania, od linii papilarnych przez kod PIN po aplikację w telefonie. A co najlepsze, instalacja jest tak prosta, że poradzi sobie z nią każdy, kto umie utrzymać śrubokręt. Bez wiercenia, bez specjalistycznych narzędzi, bez stresu. Ale czy ten zamek rzeczywiście działa tak dobrze, jak obiecuje producent? Sprawdźmy to. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to bardzo ładne i solidne pudełko. W środku znajdziemy sam zamek, instrukcję obsługi oraz montażu, która jest przejrzysta i szczegółowa. Każdy krok jest dokładnie wyjaśniony od instalacji zamka, przez dodawanie kodów PIN, aż po konfigurację odcisków palców. Oprócz tego w zestawie mamy zestaw śrubek zapasowych oraz trzy klucze N F C, które mogą być użyte jako alternatywna metoda odblokowywania drzwi. Całość sprawia bardzo pozytywne wrażenie i od razu daje poczucie solidności oraz dopracowania produktu. Zamek WELOCK Smart Lock Cylinder ToucA pięćdziesiąt jeden wykonany jest z wysokiej jakości materiałów, które sprawiają wrażenie solidności i trwałości. Można go dopasować do różnych drzwi, ponieważ obsługuje standardowe europejskie profile zamków i pozwala na regulację długości cylindrów. To oznacza, że sprawdzi się w drzwiach o grubości od trzydziestu do siedemdziesięciu milimetrów. Dodatkowo zamek może współpracować z Alexą, co pozwala na sterowanie głosem, co czyni codzienne korzystanie jeszcze wygodniejszym. Aby skorzystać z tej funkcji, konieczne jest dokupienie dodatkowego modułu Wifibox trzy, dostępnego na stronie producenta. Zamek jest zasilany trzema bateriami A A A, co zapewnia niezależne działanie nawet przez dziesięć miesięcy przy użytkowaniu do dziesięciu razy dziennie. Wymiana baterii jest szybka i prosta, a w razie ich rozładowania można skorzystać z awaryjnego zasilania przez port U S B. Wystarczy podłączyć powerbank, aby odblokować zamek i uniknąć problemów. A teraz przejdźmy do montażu. A ten jest banalnie prosty. Potrzebny nam jest tylko śrubokręt. W zestawie znajdziemy taki malutki, ale nie jest on zbyt wygodny, więc użyłem swojego własnego. Jedyną rzeczą, którą musiałem zrobić na początku, było wymontowanie starego zamka. W moim przypadku wystarczyło odkręcić dwie śrubki. Następnie w zamku WELOCK odkręcamy gałkę od zamka i wkładamy zamek do drzwi. Warto pamiętać o zaślepkach do drzwi, żeby wszystko ładnie wyglądało. Gdy już włożymy zamek, przykręcamy gałkę oraz zaślepki do drzwi i gotowe. Całość zajęła mi dosłownie pięć minut. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, jest zamontowanie baterii trzy A. Można to zrobić oczywiście wcześniej. Po włożeniu baterii musimy wprowadzić hasło administratora. Aby to zrobić, klikamy zero, następnie dwa razy kłódkę, wpisujemy fabryczny PIN jeden dwa trzy cztery pięć sześć, klikamy kłódkę, wpisujemy swój nowy PIN. Znowu klikamy kłódkę, ponownie wpisujemy nowy PIN i zatwierdzamy kłódką oraz strzałką wstecz. Polecam przypisać do administratora jedną kartę N F C oraz odcisk palca. To ułatwi późniejsze dodawanie nowych użytkowników.
Aby dodać nowego użytkownika, na przykład członka rodziny, aby mógł korzystać z zamka za pomocą odcisku palca, klikamy zero, potem dwa razy kłódkę, wpisujemy hasło administratora lub korzystamy z karty N F C przypisanej do administratora. Następnie klikamy dwójkę, skanujemy palec pięć razy, po piątym skanowaniu usłyszymy długie piknięcie. Wracamy strzałką i od tej pory nowy użytkownik może odblokować zamek za pomocą odcisku palca. To samo robimy, gdy chcemy ustawić nowy kod PIN albo nową kartę N F C. WELOCK pozwala na dodanie aż dwustu użytkowników. Wśród nich można dodać maksymalnie sto odcisków palców, natomiast liczba kodów PIN oraz kluczy N F C jest nielimitowana. To sprawia, że idealnie nadaje się zarówno do domu, jak i do biura. Jeśli zgubimy klucz N F C, nie ma powodów do paniki. Na AliExpress można kupić nowe klucze za niewielkie pieniądze i sklonować je, aby działały z naszym zamkiem. Zamek jest zasilany bateriami A A A, które przy użytkowaniu do dziesięciu razy dziennie powinny wystarczyć na około dziesięć miesięcy. To wygodne rozwiązanie dla użytkowników, którzy nie chcą martwić się częstą wymianą zasilania. Muszę pochwalić czytnik linii papilarnych w zamku WELOCK, ponieważ ani razu nie zdarzyło się, aby źle odczytał mój palec. Za każdym razem działał perfekcyjnie i rozpoznawał odcisk błyskawicznie. To naprawdę solidne rozwiązanie, które daje poczucie niezawodności. Warto wspomnieć o aplikacji WELOCK, która oferuje wiele przydatnych funkcji. Możemy w niej podejrzeć aktualny stopień naładowania baterii, zarządzać użytkownikami zamka, dodawać tymczasowe kody dostępu oraz przeglądać historię odblokowań. Interfejs jest intuicyjny, a połączenie przez Bluetooth działa bez zarzutu. Smart zamek WELOCK ToucA pięćdziesiąt jeden to idealne połączenie nowoczesnej technologii z wygodą codziennego użytku. Świetna jakość wykonania, niezawodny czytnik linii papilarnych, intuicyjna aplikacja i prostota montażu sprawiają, że ten zamek to doskonały wybór dla każdego, kto ceni sobie bezpieczeństwo i funkcjonalność. Cena, która wynosi około sto siedemdziesiąt euro, z kodem rabatowym dostępnym na stronie producenta kupicie go za około sto trzydzieści euro. Jest w pełni uzasadniona jakością produktu. Dzięki temu zamkowi nie muszę już pamiętać o kluczach, wystarczy odcisk palca, kod PIN lub klucz N F C w naszym zegarku, telefonie lub ten dołączony do zestawu, aby w prosty sposób otworzyć drzwi. To ogromna wygoda, szczególnie w codziennym pośpiechu. Jeśli szukasz inteligentnego zamka, który ułatwi Ci życie i zapewni spokój ducha, WELOCK ToucA pięćdziesiąt jeden to rozwiązanie w sam raz dla Ciebie. Link do zamka znajdziesz w opisie pod filmem. Dzięki za oglądanie i dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć filmy z innych zamków tego typu.